Dlaczego Europa Zachodnia nie sięga po stanowcze środki dla zatrzymania imigracji islamskiej? Dlaczego Francja pozwala, żeby młodzież o islamskim pochodzeniu paliła setki samochodów i demolowała miasta, zamiast spacyfikować dzielnice, gdzie mieszkają bandyci? Te kontrowersyjne pytania stawia Pascal Bruckner, francuski pisarz i eseista. Jego zdaniem zachodnią część kontynentu trawią wyrzuty sumienia za zbrodnie kolonializmu. Bruckner nazywa to tyranią skruchy. Jego rozważania na temat samobiczowania Zachodu ukazują jego zdaniem kryzys tożsamości Europy Zachodniej. Jan Paweł II przeprosił za winy chrześcijaństwa. W Rzymie stoją meczety, ale w Mekce nie ma ani jednego kościoła. Lepiej być muzułmaninem w Paryżu, aniżeli katolikiem w Kairze. Czy tylko chrześcijaństwo i Zachód mają żałować za grzechy? Niech autorytety islamu też przeproszą za swoje święte wojny, prześladowania niewiernych i zamachy terrorystów, domaga się Pascal Bruckner. Tymczasem lewica wprowadziła pojęcie islamofobii. Krytyczne podejście do tej wiary grozi zarzutem rasizmu. Pozwala zaprzeczać ofensywie islamu w Europie na przekór naocznym faktom. Knebluje muzułmanów, którzy pragną liberalnego światopoglądu. Skrajna ateistyczna lewica połączyła siły z fanatycznymi islamistami. Religia Mahometa jest reakcyjna, ale już nie jest opium dla ludu, bo służy do walki z kapitalizmem. Islam zajmuje miejsce marksizmu, staje się awangardą wydziedziczonych. Jednak oni nie chcą proletariackiej rewolucji. Chcemy kasy i lasek, wyznał jeden z ulicznych bojówkarzy. Bandy wyrostków rywalizują, która więcej zniszczy i pokazują wyniki na smartfonach. Walka z policją zastępuje bunt przeciwko ojcu, którego nie ma w domu albo nigdy nie było. Sami określają się jako Żulia. Ale dlaczego fascynują artystów i uczonych? Elity społeczne zakochały się we własnych slumsach, zauważyła kiedyś Hannah Arendt. Zdaniem lewicy przyjęcie imigrantów z Afryki jest spłatą długu za kolonializm. Europa ma im zapewnić mieszkania, ochronę zdrowia, oświatę, godne płace, szacunek od dnia przybycia i respektowanie tożsamości. A nawet dać odszkodowania za niewolnictwo. Intelektualiści z Francji popierają islamskich Palestyńczyków. Zapomnieli o Czeczenach i innych uciskanych ludach, gdyż nie są one ofiarami Zachodu. Izrael okazał się dla nich wcieleniem kapitalizmu. Syjonizm zrównują z nazizmem. Są tolerancyjni dla terroryzmu palestyńskiego jako odwetu za izraelskie represje. W wielu szkołach nie można nauczać o zagładzie na skutek protestów, że Żydzi zagarnęli sobie całe cierpienie świata. Lewicowi intelektualiści chcą rozprawy z cywilizacją europejską. Uważają, że przyniosła fiasko modernizacji, zniszczenie całej planety, zmiażdżenie mniejszości i wymordowanie narodów.
Skrajna lewica gra na Zachodzie rolę publicznego sumienia, którym nie jest już Kościół ani autorytety moralne, twierdzi autor Tyranii skruchy. Zdaniem skrajnej lewicy zachodnia cywilizacja nie jest dobroczynna. Dlatego marzy o sojuszu Europy i trzeciego świata przeciwko Zachodowi, który symbolizuje Ameryka. Oskarża ją o kolonializm, ponieważ skupia podłości, które kiedyś popełniała Europa. Zdaniem skrajnej lewicy Ameryka jest pasożytnicza, arogancka, zdolna do morderczej brutalności, bogata, przeciwna społecznej równości, rozpanoszona i wroga ochronie środowiska. Wyrosła na dwóch zbrodniach przeciwko ludzkości, wybiciu Indian i handlu niewolnikami z Afryki. Walcząc z terroryzmem prowadzi politykę imperialistyczną, którą Europa porzuciła pół wieku temu. Zdaniem Pascala Brucknera zachodnia Europa jest niczym pokutująca macocha, która pragnie zabić symbolicznie swą córkę zza Atlantyku, aby przywrócić sobie dziewictwo. Europa popadła w cnotę dopiero z powodu katastrofy XX wieku, kiedy rozpętała dwie wojny światowe oraz wydała komunizm i faszyzm. Teraz głosi prawo, dialog, szacunek, tolerancję. Europa się przygląda, kiedy Ameryka działa. Ameryka potrafi godzić postawę krytyczną z wiarą w siebie. Jest religijna, ale to przede wszystkim wiara w Amerykę. Pewność, że tu powstaje Nowe Jeruzalem. Łączy najbardziej agresywny kapitalizm i chciwość z duchem i patriotyzmem, który w Europie został odrzucony. Gdy Amerykanie mają wątpliwości, rzadko dotyczą one ideałów zapisanych w konstytucji. Dlatego mimo popełnionych zbrodni Ameryka nie ma poczucia winy i odradza się jak Feniks z popiołów. Natomiast Europa, krytykując siebie, traci wiarę w swą wartość. Wpaja swoim dzieciom wyrzuty sumienia za dawno popełnione błędy przodków. Dlatego porzuciła szerzenie idei demokratycznych i zwalczanie barbarzyństwa, opowiada autor Tyranii skruchy. Kiedy zwątpienie staje się religią, pozbawia energii, jaką kiedyś dawała wiara w siebie. Europejczycy zaklinają, nigdy więcej historii i masowych zniszczeń, liczy się tylko życie prywatne, dostatek i obsesja szczęścia. Są tak przywiązani do równości, że odrzucają wielkość. Stworzyli system, który zniechęca obywateli do samodzielności i wysiłków. W rezultacie prawie 3/4 młodzieży we Francji marzy o pracy urzędniczej z lęku przed losem prekariuszy. Pascal Bruckner wzywa Europejczyków do przebudzenia. Trzeba przywrócić Europie zdolności cywilizacyjne nie po to, żeby znowu zapragnęła krwi, ale promowała postęp duchowy, demokrację i tolerancję. Polityka przyjaźni nie może być oparta na oszustwie, że my mamy być okryci hańbą, natomiast oni, trzeci świat, piękni. Trzeba zaszczepić im truciznę, która nas zniszczyła. Wstyd. Narzućmy światu swego krytycznego ducha.